Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w praktyce dla kobiet w ciąży. Serdecznie gratuluję Ci Twojego stanu, który jest piękną drogą, a która będzie Cię czekać przez następnych kilka tygodni bądź kilka miesięcy. Te zajęcia są dla osób po pierwszym trymestrze ciąży, więc drugi, trzeci trymestr serdecznie zapraszam na matę. W pierwszym trymestrze jeszcze odpoczywamy, jeszcze pozwalamy, żeby nasze ciało zorientowało się, co się dzieje. Oddychać będziemy wyłącznie przez nos. Nie powstrzymuj swojego oddechu nigdy. Nawet jeżeli Twój oddech płynie w innym rytmie niż mój, zignoruj mój głos i płyń w rytmie swojego oddechu. Na początku usiądziemy sobie w siedzie skrzyżnym albo w jakimkolwiek innym siedzie, w którym będzie Ci wygodnie. Zachęcam do tego, żeby podłożyć coś pod pośladki. Może to być klocek do jogi, jeżeli taki masz, może to być twarda poduszka, możesz podłożyć sobie grubą książkę. Zależy nam na tym, żeby biodra były wyżej niż kolana, biodra wyżej niż kolana. Tak, taka pozycja promuje optymalną pozycję dziecka do porodu, jak również odciąża nasze dolne plecy. Jak już usiądziesz wygodnie, to zamknij oczy na chwilę. Rozluźnij ręce na kolanach albo na udach i powoli zacznij obserwować swoje ciało. Poczuj, gdzie są Twoje stopy. Zauważ, gdzie spoczywają ręce. Wyobraź sobie, jaka jest Twoja sylwetka. Może zauważysz jakieś już teraz potrzebę wyciągnięcia kręgosłupa albo rozluźnienia ramion. Cokolwiek czujesz w swoim ciele. Teraz z kolejnym wydechem pozwól, żeby poczuło się troszkę lepiej. Z kolejnym wydechem rozluźnij twarz. Wyciągnij szyję tak, żeby tył szyi i przód szyi był mniej więcej równej długości. Często oznacza to, że musimy troszkę przytulić brodę w stronę klatki piersiowej. Obserwując swój oddech, zwróć uwagę, czy prawa i lewa dziurka od nosa pracują tak samo. Poprowadź swój oddech przez gardło, klatkę piersiową, aż do bocznych żeber. Spokojny, długi wdech, łagodny, długi wydech. Skupiamy się bardziej na wydechu, pozwalając, żeby wydłużał się powoli. Wyobraź sobie, że wydechem otulasz swoje dziecko, a ze wdechem robisz mu przestrzeń.
Wyślij do siebie jakąś dobrą myśl. Może miałaś dzisiaj ciężki dzień, może potrzebujesz czegoś dzisiaj wyjątkowo. Pomyśl dla siebie coś dobrego. Z kolejnym wdechem złap mocniej za kolana i wypchnij delikatnie klatkę piersiową do brzucha. Przytul maleństwo do siebie i ściągnij łopatki. Z kolejnym wydechem zaokrąglij mocno plecy. Przyciągnij nos w stronę pępka. Pozwól, żeby twoje plecy zaokrągliły się mocno. Z kolejnym wdechem jeszcze raz otwórz klatkę piersiową. Z wydechem zaokrąglij. Wdech, otwórz. I wydech, powoli zaokrąglij. Zauważ, żeby ten ruch był zgodny z Twoim oddechem, w rytmie Twojego oddechu. Z kolejnym oddechem wyciągnij czubek głowy w górę. Wyciągnij się w górę, rozluźnij ramiona, rozluźnij twarz i otwórz oczy. Będziemy rozgrzewać delikatnie nadgarstki, więc pokręcimy nimi w jedną stronę, w drugą stronę. Połączymy 10 palców ze sobą i pokręcimy w jedną i w drugą. Szczególnie jeżeli nie ćwiczyłaś wcześniej jogi, polecam, żeby rozgrzewać delikatnie nadgarstki, rozgrzewać całe ciało przed każdą praktyką. Wyciągnij prawą rękę przed siebie, lewą przed siebie, palce skierowane do dołu. Z kolejnym oddechem otwórz klatkę piersiową. Duży, duży wdech. Przytul maleństwo do siebie, tak jakbyś chciała wydłużyć dolne plecy. I z wydechem zaokrąglij, przytulając swoje ciało. Jeszcze raz spokojny, duży wdech. Długi wydech przez nos, przytulając siebie, ręce na odwrót. Wyciągnij teraz czubek głowy w górę i odłóż ręce przed sobą. Przejdziemy teraz do klęku podpartego. I w klęku podpartym rozstaw kolana tak szeroko, jak potrzebujesz. Jeżeli jesteś na początku drugiego trymestru, może to być na szerokość bioder. Jeżeli w dalszych miesiącach, to mogą to być szerzej nogi ustawione, palce podwinięte. Ręce znajdują się dokładnie pod ramionami. I z kolejnym wydechem zaokrąglij mocno plecy, nos w stronę pępka. Poślij biodra w stronę pięt, odłóż łokcie przed ramiona na macie i powoli z wdechem popłyń do przodu, do przodu, układając twarz, klatkę piersiową równolegle do maty, aż będziesz bardzo daleko, wtedy wypchnij się wyżej. Z kolejnym wydechem zaokrąglij mocno plecy, usiądź biodrami na piętach, łokcie przed ramiona na macie i z wdechem płyniemy powoli do przodu. Tak jakbyśmy chciały Swoim ciałem zataczać takie koła. Spokojny wdech i długi wydech. Zamknij oczy, jeśli chcesz. Zawsze do tego zachęcam, dlatego że dzięki temu, że zamykamy oczy, przestajemy skupiać się na tym, co dookoła, a zaczynamy czuć więcej, co w naszym ciele. Więc teraz jeszcze kilka takich ruchów. Spokojny wdech, długi wydech. I następnym razem, kiedy będziesz na piętach, odłóż palce na podłodze, połącz duże palce u stóp i wyciągnij ręce do przodu w pozycji dziecka. Odkładamy łokcie daleko przed sobą. Ta pozycja dosyć mocno rozciąga, otwiera biodra. Jeżeli jesteś w dalszych tygodniach i czujesz, że Twój brzuch już dotyka do maty, maleństwo już tam jest dosyć duże, to podwijamy palce i zostajemy na podwiniętych palcach, czyli pięty są w górze, palce dodają nam troszkę wysokości, mamy więcej miejsca dla brzucha i powoli odkładamy czoło na macie. Spokojny wdech, długi wydech. Zauważ swoje dłonie. Poczuj, jak mocno dociskają do podłogi. Zauważ swoje stopy, poczuj je też wyraźnie. Jeżeli czujesz, że otwierają się biodra, że coś czujesz w pachwinach, to z wydechem wyobraź sobie, że rozluźniasz tą okolicę. Teraz spójrz na swoje ręce, rozłóż palce szeroko u rąk. Podwiń palce u stóp i przejdź do psa z głową w dole. Posyłamy biodra wysoko, pięty w stronę ziemi. Kolana cały czas będą zgięte. W ciąży nie prostujemy na siłę nóg, nie forsujemy stawów. Niech te nogi będą cały czas miękkie. I ściągamy raz prawą, raz lewą piętę w stronę maty. Znowu miękkie ruchy. Taki chodzący pies się to nazywa. Więc miękko, raz jedna, raz druga noga w stronę maty. Wdech i wydech. Znowu poczuj, że to ciało cały czas współpracuje w rytmie Twojego oddechu. Raz prawo, raz lewe kolano. Dołóż do tego też biodra, takie miękkie ruchy, jakbyśmy się chciały poprzeciągać w tej pozycji. Dołącz do tego też łokcie, może głowę, tak żebyśmy poczuły, że całe ciało się rozciąga, rozbudza. I ściągnij pięty w stronę ziemi, biodra w stronę nieba. Spójrz do przodu na ręce i powoli przejdź do przodu stopami. Z kolejnym wdechem wyprostuj plecy, odkładając ręce na piszczelach albo na macie. Jeżeli masz proste plecy, ramiona są na wysokości bioder, to śmiało mogą być to ręce na macie. Jeżeli masz klocek, książkę, możesz odłożyć je też trochę wyżej. Spokojny, długi wdech. Z kolejnym wydechem opadniemy, rozluźnimy całkiem głowę, ramiona, wszystko swobodnie, złap za łokcie. Możesz pobujać się tutaj na boki, od bioder ruch, nie machamy rękami, nie ruszamy ramionami. One swobodnie razem z biodrami bujają się na prawo i na lewo. Spokojny, długi oddech.
Jeżeli jest dla Ciebie za wąsko, możesz stanąć jeszcze szerzej, stopy mogą być całkiem szeroko. I z oddechem rozluźnij ręce. Powoli, kręg po kręgu podniesiemy się do góry, ściągając ramiona, otwieramy klatkę piersiową. Z kolejnym wdechem wyciągnij ręce w górę i usiądź nisko jak na krześle. Przytulamy maleństwo do siebie, czyli niwelujemy tą lordozę w dolnych plecach po to, żeby odciążyć trochę plecy. Chcemy przytulić bardziej to, co przed nami. Przytulone maleństwo, spokojny wdech, długi wydech. Ręce mogą być przed klatką piersiową, mogą być na biodrach, mogą być u góry. Każda z Was niech wybierze swoją wersję dla siebie. Długi wdech i spokojny wydech. Powoli odłożymy opuszki palców na macie i odstawimy lewą stopę daleko za siebie. Lewe kolano w dół, wspinamy się po prawej nodze do góry. Spokojny, długi wdech i z wydechem bardzo powoli posyłamy biodra do przodu i w dół. Bardzo powoli, dlatego że w ciąży mamy dużo relaksyny w ciele. Ten hormon pozwala nam na większe otwieranie, większe możliwości w naszych stawach, dlatego nie chcemy forsować ich mocno, żeby nie przekroczyć tej cienkiej linii między takim zdrowym ruchem, a jakimiś mikrourazami, więc dlatego zawsze zachęcam, żeby wchodzić powoli w rozciągania, spokojny, długi oddech. Jeżeli czujesz ciągnięcie, to jest ok, to jest super. Zostajemy tutaj na moment, długi wydech. Z kolejnym oddechem poślemy ręce w górę. Znowu przytulimy maleństwo do siebie. Ono cały czas tutaj jest, cały czas wspieramy też, żeby te plecy, żeby ten brzuch, żeby to było wszystko bezpieczne. Przyciągamy do siebie prawą stopę. Opuszki palców odłożymy na macie. Spokojny, długi wdech. Stopa cały czas flex, czyli palce do siebie, długa prawa noga. Długi wydech. Z plecy również staramy się mieć cały, cały czas proste, więc nie musimy sięgnąć czołem do kolana, czołem do podłogi, absolutnie. Stawiamy raczej na wydłużenie, na poprawianie naszej sylwetki. Odłóż stopę. Wdech, ręce w górę. Zostań tutaj na moment, znowu przytul maleństwo najpierw. I z wydechem ściągnij łokcie na boki, otwierając klatkę piersiową, długi wydech. Jeszcze raz powoli stopa do siebie, długa noga. Zatrzymaj się tu na moment. Odstaw stopę. Długi wdech. Teraz podwinięte z tyłu palce i powolutku podnosimy kolano do góry. Spokojny, długi wydech. Łagodny wdech. I powoli odkładamy obie ręce po lewej stronie stopy. Przesuwamy prawą stopę do prawej, odkładamy lewe kolano na ziemię i teraz tą prawą stopę powolutku zabieramy do tyłu. Kolana szeroko, z wydechem, podciągamy miednicę, przytulamy do siebie, siadamy na piętach i jeszcze raz płyniemy tak jak na początku, wdech, wdech, wdech. Z wydechem zaokrąglamy, wydech, wydech w dół.
Jeszcze raz powoli. Wydech, wydech, wydech. Podwinięte palce, pies z głową w dole, więc wypychamy biodra do góry, odpychamy się od szeroko otwartych dłoni, czyli palce szeroko od siebie. Spójrz na ręce i powolutku, takim dostosowanym do Twojego tygodnia krokiem przechodzisz do przodu. Proste plecy. I wydech, wszystko luźno. Teraz miękkie kolana, czyli znowu nie muszą być proste, mogą być lekko, lekko zgięte. Powoli, kręg po kręgu w górę. Zachęcam do tego, żeby robić to powoli, dlatego że ciśnienie się zmienia w tym momencie podnoszenia się naszego ciała. W ciąży możesz dodatkowo czuć trochę więcej, więc może się troszkę kręcić w głowie. Jeżeli tak się dzieje, to zatrzymaj się tutaj. Ręce wtedy spuszczamy, trzymamy je w dole, poddychamy chwileczkę, zanim przejdziemy dalej. I jak jesteś już gotowa, to usiądź nisko i wyciągnij ręce w górę do klatki piersiowej albo na biodrach. Zostaniemy tutaj na oddech, więc jeżeli dalej nie czujesz się dobrze, to zatrzymaj się albo usiądź. Wszystko na spokojnie. Te zajęcia dla kobiet w ciąży mają przede wszystkim budować taką stabilność, poczucie bezpieczeństwa i poczucie takiego dużego połączenia ze swoim ciałem. Dlatego zachęcam do tego, żeby właśnie w ciąży bardzo dużą uwagę zwracać na swój oddech, żeby zamykać oczy, żeby poczuć, jak to ciało się zachowuje w nowym stanie. Długi wydech. I powolutku odkładamy opuszki palców na podłodze, odstawiamy tym razem prawą nogę daleko za siebie, odkładamy prawe kolano i wspinamy się po lewej nodze, żeby wyciągnąć się w górę. Długi oddech i z kolejnym wydechem puść luźno biodra. Znowu płyniemy powoli do przodu i w dół, cały czas kontrolujemy, czujemy, czy te stawy są cały czas zadowolone. Jak coś jest takiego niepewnego, to wtedy wychodzimy z pozycji albo przesuwamy się troszkę dalej od tej granicy maksymalnego rozciągnięcia. Długi wydech, łagodny wdech. Możesz odłożyć sobie ręce na biodra, wyciągnąć mostek w stronę nieba. Przytulamy maleństwo do siebie. Ręce w górę z kolejnym wydechem. Palce lewej stopy do siebie i długie plecy. Wyciągamy kręgosłup, wyciągamy też szyję, więc znowu ja nie patrzę się nigdzie do przodu, tylko wydłużam, spoglądając gdzieś na matę. Odłóż stopę, wyciągnij duży wdech. Otwórz łokcie na boki. Spokojny, długi wdech. I powolny wydech. Palce do siebie, długi kręgosłup. Ostatni raz wdech, powoli w górę. I prawe kolano w górę. Zatrzymaj się tu na moment. Jeżeli się chwiejesz, jeżeli coś jest nie tak z balansem, to zostajemy w tej pozycji niższej. Ona też jest super.
Długi wydech i odkładamy obie ręce na matę. Przesuwamy lewą stopę do lewej strony. Teraz odkładam kolano. Spokojny, długi oddech. I powoli zabieram lewą stopę do tyłu, kolana szerzej. Palce kieruję troszkę bliżej siebie, z wydechem zaokrąglij. Usiądź, odłóż łokcie przed ramiona, płyniemy, wdech, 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 wdech. Odpychamy się od ziemi, w górze, wydech, zaokrąglamy. Spokojny, długi oddech. Podwiń palce, pies z głową w dole. Wydech całkowity. Teraz połączymy stopy i powoli odłożymy kolana na macie. Usiądziemy na piętach, palce są podwinięte. Przytulimy maleństwo do siebie, czyli znowu niwelujemy troszkę lordozę w dolnych plecach. I staramy się poczuć, czy z wydechem ten nasz brzuch tak zaczyna otulać nasze maleństwo, tak jakbyśmy je chciały przytulić od środka. Długi, długi wydech. Wyciągnij obie ręce przed siebie. Jeżeli jest Ci niewygodnie z połączonymi kolanami, mogą też być szerzej, to też jest super opcja. Możesz usiąść sobie całkiem nisko na stopach, też jest świetnie. Ja podaję różne opcje, dlatego że w każdym tygodniu coś się będzie zmieniać i każda z Was będzie musiała sobie jakoś dostosować te pozycje do siebie, żeby nie były niekomfortowe. Dobrze, zakładamy prawą na lewą rękę. Łokcie się zginają, dotykam teraz dłoń do dłoni. Jeżeli to jest za dużo, możesz wziąć pasek, skarpetkę, <laughs> dosłownie wszystko, żeby złapać sobie te ręce. Jeżeli masz jeszcze przestrzeń, miejsca do tego, żeby dokręcić dłonie, to śmiało. Łokcie na wysokości ramion, odsuwamy je od twarzy, przytulamy maleństwo do siebie. I zamykamy na chwilę oczy, spokojny, długi wdech, łagodny, długi wydech. Jeżeli to jest za mało dla Ciebie, możesz posłać wyżej łokcie i odsunąć ręce jeszcze od twarzy. Z wydechem czujemy, jak maleństwo cały czas się przytula do nas. Z wdechem puszczamy brzuch luźno, tak żeby był swobodny, żeby był miękki. I z kolejnym oddechem rozplatamy ręce, splatamy 10 palców za sobą, otwieramy klatkę piersiową. Z wydechem przytulamy maleństwo, z wdechem rozluźniamy brzuch całkiem, żeby był miękki. Teraz troszkę skierujemy bardziej kolana do przodu i z kolejnym wdechem wyciągniemy ręce w górę, odłożymy palce na podłogę. Spleć 10 palców, usiądź na piętach, otwórz klatkę piersiową, przytul maluszka. Wdech do góry Spleć 10 palców i usiądź. Wracamy do tej pozycji co poprzednio, czyli podwijamy palce pod siebie, zmienimy teraz stronę, zrobimy ręce orła Garudasana na drugą stronę, tym razem lewa ręka na prawą. Zginamy, zaplatamy albo łapiemy pasek. Łokcie na wysokości ramion, odsuwamy ręce od twarzy. Zamknij oczy na moment. Długich kilka oddechów. Postaraj się znowu poczuć, gdzie trafia Twój oddech i czy możesz posłać go do bocznych żeber. Z kolejnym oddechem otwórz oczy, rozpleć ręce, spleć 10 palców za sobą, otwórz klatkę piersiową. Spokojny wdech, długi wydech. Skierujemy jeszcze raz kolana trochę bardziej do przodu. Z kolejnym oddechem ręce w górę, grzbiety stóp na matę. Spleciemy 10 palców i usiądź powolutku. Wdech do góry, na pewno poczujecie za chwilę, jak nasze uda pracują, jak otwiera się klatka piersiowa, maleństwo przytulone. Usiądź powolutku. Joga vinyasa to jest joga, która jest dostosowana fantastycznie właśnie dla kobiet w ciąży, w tej wersji dla kobiet w ciąży. <laughs> Dlatego, że jest pełna takich płynnych przejść, tego flow, tego powolnego oddechu, który jest nam taki potrzebny w ciąży. I ponieważ w ciąży mamy więcej płynów w swoim ciele, też lubimy to takie poruszanie delikatne, takie płynięcie. Dlatego zachęcam, żeby się nie zatrzymywać na zbyt długo, nie naciskać bardzo mocno na swoje stawy, tylko właśnie wyczuć, gdzie jest to ciało. Dobrze, jak jesteśmy w pozycji siedzącej, to usiądziemy teraz, wyciągając nogi przed siebie i przyciągniemy stopy do siebie, kolana szeroko. Złapiemy 10 palców pod stopami i pozwalamy, żeby kolana opadły całkiem swobodnie. My wyciągamy czubek głowy w górę, otwieramy delikatnie klatkę piersiową, czyli ściągam ramiona, ściągam łopatki. Długi wdech, łagodny wydech. Jeżeli tutaj jest Ci bardzo niekomfortowo, możesz też mieć stopy bardziej z przodu, możesz przysunąć je blisko siebie. Tak jak będzie Ci wygodnie, będzie dobrze.
I z kolejnym oddechem spróbujemy tylko prostymi plecami przesunąć ciało, jakbyśmy chciały zrobić skłon do przodu, ale nie dotykając nogami, czołem, czegokolwiek, tylko jakbyśmy chciały klatkę piersiową odłożyć bardzo daleko od siebie. Dzięki temu otworzą się nasze plecy, będą miały proste plecy, a równocześnie to napieranie na biodra jest bardzo bezpieczne. Odłóż opuszki palców. Może to być bardzo blisko siebie, to jest super. Jeżeli czujesz, że jest jeszcze miejsce, przejdź palcami do przodu i odłóż z przodu. Długi wdech, łagodny wydech. Jeżeli czujesz jakieś napięcie w którymś miejscu, to zamknij oczy na moment i tylko poobserwuj. Zauważ, gdzie to napięcie jest i czy z kolejnym wydechem możesz je delikatnie rozluźnić, tak jakbyśmy spuszczały powietrze przez nos. Powolutku w górę, wdech, w górę ręce. Odłóż teraz prawą rękę za sobą, tak żeby sztucznie troszkę podeprzeć plecy, żebyśmy miały cały czas proste plecy. To nie jest proste, szczególnie z dzidziusiem na pokładzie. To nie jest proste, szczególnie z dzidziusiem na pokładzie, więc z tyłu opuszki palców prawej ręki podtrzymują nasze plecy. Wyciągnij kręgosłup do góry i teraz powoli robimy skręt w prawą stronę, otwierając bardziej ramię. Lewa ręka może dotknąć prawego kolana, albo może cały czas trzymać za stopy. Spójrz za prawe ramię. I powoli wróć do przodu. Wyciągnij klatkę piersiową wyżej. Z wydechem jeszcze raz przejdź palcami do przodu, wyciągając szyję. Czyli spoglądam na matę, przytulam brodę trochę do klatki piersiowej, żeby plecy były proste, szyja była prosta. Z kolejnym wydechem wyobrażam sobie, że moje biodra kompletnie puszczają i kolana <laughs> lecą do samej podłogi. I przysuwam ręce w swoją stronę, znowu wydłużam kręgosłup. Odkładam opuszki palców za sobą, żeby podeprzeć troszkę plecy i albo łapię za lewe kolano, wyciągam czubek głowy w górę i spoglądam za siebie, albo łapię jeszcze raz za stopy i dopiero spoglądam do tyłu.
I wróć do przodu. Wyciągnij czubek głowy w górę. Zamkniemy oba kolana na lewą stronę, po to, żeby położyć się na lewym boku. Jeżeli masz przy sobie cały czas klocek, poduszkę albo książkę, możesz sobie wyprostować tą lewą nogę i pod prawe kolano coś sobie podłożyć, będzie wtedy znacznie wygodniej. Ja razem z Tobą kładę się na lewym boku. Przejdziemy do krótkiej relaksacji, krótkiego odpoczynku. Zamknij oczy. Możesz położyć rękę na swoim brzuchu. Możesz ułożyć się również w dowolnej innej pozycji, która jest dla Ciebie komfortowa. Z kolejnym wydechem rozluźnij stopy. Puść swobodnie łydki. Rozluźnij uda. Puść pośladki. Poczuj, jak Twój brzuch jest miękki, rozluźniają się plecy. Puść swobodnie dłonie przed ramiona i ramiona. Z kolejnym wydechem rozluźnij twarz, tak jakby opadała z niej cała mimika. A z następnym wydechem poczuj, jak całe Twoje ciało opada w stronę ziemi. Całe ciało staje się cięższe. Całe ciało staje się spokojniejsze. Zostań tutaj na kilka chwil. Spróbuj obserwować wyłącznie swój oddech, tak żeby utrzymać uwagę na tym, co tu i teraz, na tym, co dzieje się w Twoim ciele i w Twojej głowie. Obserwuj oddech, który płynie przez nos, przez gardło, wypełnia klatkę piersiową, porusza brzuchem. Może zauważysz, jak porusza się Twoje maleństwo. Obserwuj. Spokojnie obserwuj. Możesz zostać tutaj na dłużej. Ja już serdecznie Ci dziękuję.